Cześć dziewczyny. Dziewczyny, dzisiaj bardzo krótki filmik. Pokażę Wam tylko i wyłącznie dwie rzeczy tak naprawdę, bo większość tych rzeczy już jest w Waszej kolekcji, ale chcemy wznowić. Co jakiś czas wypuszczamy, tak? Dwa razy w roku, trzy razy w roku ten model na przykład z pryzmatem, z tym, że on za każdym razem będzie z czymś innym. Ten akurat jest na przykład na jedwabiu, na taki, w takim kolorze szampana, macie jego zdjęcia na Facebooku. Zobaczcie sobie, bo to bardzo fajny taki, myślę, że wart skuszenia się egzemplarz. Pięknie to wygląda. Każde oczko widać y, udziergane na drutach, na szydełku, do tego przepiękny y, kryształ dołem, super wykończone te, te końcóweczki, które można sobie puścić z tyłu na plecach. Chcę Wam pokazać, bo y, pytacie o tą kolekcję, czy będzie w lnie i czy będzie w ciemnych kolorach. Będzie. Będzie, dziewczyny, tylko dajcie nam chwilę, bo jesteśmy teraz zasypane zamówieniami. E, mimo że taki dziwny czas, to, to u nas pracownia cały czas tętni życiem i, i po prostu kurierzy codziennie coś od Was, do Was, od nas zabierają. E, Pokażę dzisiaj, dziewczyny, co można z tego zrobić, bo widziałyście na zdjęciach i e, kilka osób napisało, że, że nie zna biżuterii z galerii, nie zna biżuterii z pokazów, nie widziały nigdy, o co chodzi i że chciałyby zobaczyć w takim prywatnym filmiku. Natomiast ponieważ tych, tych zapytań było kilka, to nie będę wysyłała prywatnych filmików, tylko po prostu to nagram i wierzę, że to, to się ostanie i że kiedyś się komuś przyda. Dziewczyny, zobaczcie. A teoretycznie można by sobie z tego zrobić taką fajną, teoretycznie, praktycznie, taką fajną, króciuteńką kolię. Ja sobie to zawiązuję w tym miejscu. Mogę tu przewiązać raz, jeżeli chcę sobie wyregulować konkretną długość, a jeżeli mi nie przeszkadza, że ta kula będzie się troszeczkę przesuwała, to zostawiam to w tej formie. I teraz zobaczcie, mam coś, co mi pięknie przy twarzy yy, błyszczy. Dzisiaj tak troszeczkę dziwnie światło jest, bo tak słoneczko mamy dotąd, a tu mamy cień, ja yy, nawet nie widzę, nie widzę siebie, tylko jak do Was mówię, to troszkę mi razi słońce, ale mam nadzieję, że to fajnie wyjdzie. I teraz dziewczyny, yy, to co nam się najbardziej podoba u Was, jak nosicie, to w tej formie i tutaj ta kokarda. Fajnie to wygląda, taki jest kobiecy, delikatny, ale tak naprawdę on daje troszkę możliwości. Jedyna rzecz, do jakiego odradzam, to jest tak naprawdę bransoleta. Mamy jedną klientkę, która potrafi sobie z tym fajnie poradzić, natomiast ja odradzam ze względu na to, że to jest bardzo duży kryształ i po prostu zbyt, zbyt mocno byłby narażony na jakieś uszkodzenie. Widziałam to przepięknie wplecione we włosy. Mamy cudowne, zaprzyjaźnione fryzjerki, które super, czy do ślubów właśnie, gdzieś z przodu ten kryształ, później to szło we Francuzie. Popatrzcie, jakie to jest długie. To jest naprawdę bardzo długi naszyjnik i można z tym mega poszaleć. Widziałam na jakiejś imprezie tam lata, nie wiem, dwudzieste, też dziewczyny szalały, też to miały fajnie wplecione. Można z tego zrobić coś takiego. Popatrzcie, ja to pokażę tak, mam nadzieję, że, że będzie widać. O, zrobię to w ten sposób, dziewczyny, że jedno skręcam w prawo, a drugie w lewo. Nie wiem, czy dobrze to mówię, może ktoś mnie upomni, że mówię źle, ale jakby przeciwlegle do siebie.
Teraz sobie to tak chwycę. Niekoniecznie trzeba to robić tak jak ja wprawnie obiema rękami. Można to po prostu chwycić z jednej strony. Z tej na przykład chwycić sobie między nóżkami, kolanami, a z drugiej strony tylko tą jedną kręcić. I teraz zobaczcie, co się fajnego dzieje. Powstaje nam coś w rodzaju takiej super krawatki. Jak ja tą krawatkę sobie założę na szyję i przewiążę z tyłu, to mogę regulować tą długość do koszuli, do fajnej sukienki obcisłej, takiej dopasowanej za kolano, będzie to super wyglądało, bo będzie rozświetlało. Można ewentualnie sobie tą końcówkę zostawić taką troszeczkę dłuższą. Zaraz Wam pokażę. I na przykład znowu tymi kryształami zagrać z przodu. Albo, albo w formie jakiegoś takiej, albo w formie kokardki. I mamy troszeczkę tą buzię rozświetloną, nie? Ale tutaj to już właściwie same wybieracie, co z tym fajnego zrobić. Będzie też pięknym paskiem do sukienki. Zawsze gdzieś ta kula z przodu. On jest dość długi. Ja Wam pokażę tak na siedząco. Siedzę, siedzę przy okazji, wam pokażę, siedzę na takiej ławeczce. Mówimy do, z Pawełkiem, że to jest taka ławeczka miłości. Są to dwa krzesełka od naszej przyjaciółki Kasi, omalowane przeze mnie na fioletowo i połączone ze sobą tak, żebyśmy mogli siedzieć do siebie twarzami, jak rozmawiamy. A ja dzisiaj tą, to spotkanie z Wami tak właśnie traktuję, dziewczyny, jakbyśmy były na takiej fajnej randce, na jakiej byliśmy już po prostu ogromną ilość razy. Ja sobie te randki bardzo z Wami cenię, kocham te Wasze z Wami rozmowy i brakuje mi ich teraz bardzo. Dziękuję, że też mi się czasami nagrywacie na takich króciutkich filmikach po tym, jak ja wrzucę jakiś filmik, że jest, jest na to odzew, że, że w porządku, że Magda okej, idź w tą stronę. Potrzebujemy tych instruktaży i to jest takie naprawdę przemiłe. Bardzo Wam za to dziękuję, kochane moje. Pokażę teraz tak, zobaczcie, jest na tyle długi i też tą informację dawajcie przy zamówieniach. Jeżeli zamawiacie coś u nas, że tworzymy dla Was, to bezpośrednio już ten konkretny egzemplarz, to dajcie informację, że chcę, chcę używać jako paska na przykład. No fajnie by było, jakbyście zdradziły obwód talii, tak? Ale jak nie zdradzicie, to poradzimy sobie, wyślijcie zdjęcie. Natomiast żeby on nie był też bardzo długi, albo, albo po prostu zróbcie sobie jakimś sznurkiem, kawałkiem materiału, obwiążcie się fajnie i zobaczcie, jaka długość jest, długość jest dla Was optymalna. To też spowoduje, że my tworząc ten naszyjnik będziemy y, mogły zrobić coś takiego jakby skrojonego na miarę. To będzie idealnie ta długość, której Wy potrzebujecie. Ja bym sobie to dziewczyny zrobiła tak. No wiadomo, że musiałabym tutaj mieć wąską sukienkę, ale przekładam. O, tutaj, tak. I zobaczcie, tym spokojnie, a mam na sweterek, także to nie jest tak, jest, no jest, jest troszkę miejsca. Yy, także sobie spokojnie można o, zawiązać trzy cztery razy, gdzieś schować to i mam taki fajny paseczek. Może na tym różu tego tak nie widzicie, ale, ale właśnie do takich delikatnych rzeczy będzie to wyglądało ładnie. Można też do czerni, natomiast ja e, jakoś Jakbym miała Wam doradzić, to do czarnych sukienek zdecydowanie lepiej jest zamówić tą krawatkę właśnie w ciemnym kolorze, w czerni i wtedy z przejrzystymi kryształami, wtedy z tym kryształem przepięknym, pryzmatycznym, to tak będzie Wam super odbijał to światło. Natomiast te modele takie srebrne czy szampany zdecydowanie bardziej Wam polecam do rzeczy jasnych, do, do rzeczy błękitnych, do rzeczy białych, do, do różu, no zdecydowanie. Także chciałam Wam właśnie ten zaprezentować. Wiecie już, że można sobie też oczywiście zrobić to na koku, bo widzę, że nosicie, że sobie obwiązujecie to pięknie, tam kilka razy, czy do warkocza można to wpleść. Widziałyśmy to w zeszłym roku, tylko miało troszkę więcej kryształków, dziewczynka miała do komunii, więc też no, będzie miała taką pamiątkę na całe życie fajną, że nie musi się pozbywać jakiegoś tam wianka, tylko zrobiłyśmy taką naprawdę ładną biżuterię. Zazwyczaj do komunii bierzecie lniane z kryształkami, ale taką, taką też już widziałyśmy, także super. I chcę Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, jeszcze jedną rzecz, bo też ostatnio dość dużo sprzedaję, sprzedaję tych kopek. Widzę, że dość fajnie na nią zwraca, na nie zwracacie uwagę na Facebooku, ale chciałam Wam bardzo pokazać, jak, jak sobie ją wiązać. Dziewczyny, one są dość ciężkie, więc jeżeli chcecie coś typowo na rękę, no to super, bo ona rzeczywiście jako bransoleta, no to ja Wam pokażę, o tak, wiążę sobie raz, owijam, dwa, ona ma tak długie te, te, te właśnie łapki, że mogę sobie jeszcze nawet drugi raz i teraz mogę sobie to zrobić podwójny supeł. Raz, dwa, nawet trzy. Jeśli nie chcę kokardy, teraz przewijam jakby z drugiej strony, robiąc to samo, ale już wystarczy raz i wtedy nie zgubię. I mam tu supełek. Można to schować i wtedy mam taką bransoletę. Pokażę Wam, jak to ładnie poukładam na, na sweterku. Ona sobie takie stworzy obwoluty wokół, wokół bransolety. Coś takiego, nie? Wokół ręki fajnie to wygląda. Tu trochę do światła, żeby Wam pokazać, jak pięknie to błyszczy, migocze. Super. Można zrobić też to o jedno mniej. Nie owijamy dwukrotnie, tylko owijamy raz. I wtedy dziewczyny, tak jak ostatnio Wam pokazywałam na filmiku, wiążecie sobie kokardę. Czyli chwytam sobie tu paluszkami, tu przekładam raz, drugi i teraz robię kokardę. Ja wiem, że to wszystko tak wygląda na filmiku, ale naprawdę jak potrenujecie, no jeszcze nie słyszałam, żeby ktoś się nie nauczył, więc spokojnie dacie radę. Chodzi tylko o to, żeby te pierwsze dwa, dwa razy sobie nawet trzy razy przełożyć, e, tak jak przy sznurówkach, tylko nie raz i kokardka, tylko raz, dwa, nawet trzy i dopiero kokardka, bo po prostu nie zgubicie tego. O to chodzi. Natomiast e, dużo z Was bierze to na szyję i tu bym chciała Wam pokazać. Ech, dlatego, że jak mam na przykład fajnie podcięte włosy z tyłu i mam kark odsłonięty, no to wiadomo, że mogę sobie to super zrobić tak ekstrawagancko na karku, a tu sobie zawiążę fajną kokardę.
O. I już mam jakiś taki kołnierzyk ciekawy. To jest dla osób, które na przykład mają właśnie ładnie wycieniowany tył włosów albo podniesione te włosy w koku, tak jak ja. Tutaj już odtąd będzie widać te kryształy, więc nie jest nieźle, ale w różnych modelach bywa różnie, dlatego dopytujcie, jaką ma długość ta kopka, żebyście też mogły sobie zobaczyć, czy będziecie mogły w tej formie nosić, bo nie każdą z nich można. I teraz dziewczyny, zobaczcie, jak ja to zrobię z przodu, to bez względu na to, jakiej długości będzie to wiązanie, a są takie u nas w ofercie, które są na przykład z bardzo długim wiązaniem. Mamy taką piękną lnianą kopę, yy, która ma yy, wiązanie, myślę, że pięć razy dłuższe niż to. Po to, żeby można było z niego zrobić super pasek do sukienki, żeby można było robić sobie takie swoje wariacje na swetrach. I teraz za każdym razem, kiedy wiążecie to, to sobie trzeba już tutaj to przewiązać z tyłu dwa razy, a nawet trzy. Jakby tutaj zablokować już poruszanie się. Dlatego, że ta kopa jest dość ciężka i gdybyśmy tego nie zrobiły, to ona by zaczęła nam w pewnym momencie się obracać na szyi. A dzięki temu, że już tu sobie to trzy razy go z tyłu przewiązałam takim sposobem, to ja już nawet teraz nie muszę wiązać kokardy. Mogę, ale nie muszę, natomiast mogę sobie to tak puścić, żeby z tyłu ładnie te końcóweczki takie wisiały. No pięknie to wygląda, bo to też widać, że to jest zrobione na drutach, tak? Że to, że druto, że druty, że szydełko. Zobaczcie, jak to wygląda z bliska. Nie, tak, widać, nie widać. Ja tam wrzucałam zdjęcia na Facebooka, więc sobie można spokojnie to zobaczyć. Oczywiście będzie paskiem do sukienki, będzie przepiękną opaską we włosach, bo też yy, no, dziewczyny tam patrzały się, że super, super, że na wesele, ale ten model dziewczynom schodzi, schodzi normalnie. Na, na wesele oczywiście schodzi, na jakieś imprezy takie ekstra schodzi, ale po prostu schodzi nam tak, schodzi, brzydkie słowo. Yy, Kupujecie po prostu na, na jakieś normalne wyjścia, na imprezy, na wakacje, więc spokojnie można sobie te kopy u nas zamawiać w różnych kolorach i niech Wam się super noszą. Co do impregnacji, też pytacie o impregnację wszystkich naszych, naszych naszyjników i bransoletek. Właściwie każdą z tych kolekcji można zaimpregnować. My tego nie możemy robić, bo jest dużo osób ze skłonnościami do alergii, ale proszę Was, jeżeli chcecie coś zaimpregnować, napiszcie do nas. My Wam powiemy dokładnie, jak to zrobić przy konkretnym modelu, który bierzecie. Bo inaczej tym, tym samym preparatem impregnujemy i biżuterię lnianą, i jedwabną, natomiast powiemy Wam, jak to zrobić bezpiecznie. Do tego najlepiej nadają się preparaty takie do, do nubuku, do zamszu, które kupujecie w sklepach sportowych. Jakiś taki lepszy sobie kupić, on wystarczy Wam tak naprawdę na zaimpregnowanie trzydziestu naszych naszyjników. Ostatnio nam pani powiedziała, że już prawie trzydzieści para zaimpregnowała i dalej jeszcze ten, ten impregnat taki duży, który kupiła sobie w jakimś chyba Decathlonie.
To nadal go ma. Także jakbyście mieli jakiekolwiek pytania, kochani, piszcie. Mam nadzieję, że, że filmik się przydał. Postaram się Wam jak na, na jak najwięcej pytań odpowiedzieć. Myślę, że następny filmik nagrywamy, nagra, nagramy też a propos prezentów, bo pytacie o te prezenty, co wybrać, żeby był prezent trafiony. Mam to mega dopracowane, mam, mam, mamy super taką jakby wprawę w dobieraniu tych prezentów Wam i to jest niesamowite, bo tak naprawdę w zeszłym roku wrócił do nas na wymianę tylko jeden prezent, który wybrałyśmy z, z klientami, a tych prezentów poszła cała masa i to jest, no myślę, że to jest super. Po prostu gdzieś tam nie trafiliśmy do końca z długością, nawet nie z kolorami, tylko z długością i został wymieniony na coś bardzo podobnego, tylko o troszeczkę dłuższego, więc no jak najbardziej służymy Wam tutaj, możecie nam wysyłać zdjęcia osób, które chcecie obdarować, zdjęcia swoich klientów, bo nie tylko robicie prezenty komuś bliskiemu, kogo znacie, ale często te prezenty idą do osób, no, których nie znacie i my chcemy Wam też pomagać, tak? Bo wyślecie nam dwa, trzy zdjęcia, a my postaramy się dobrać do tej osoby właśnie super kolorystykę. Także zdajcie się na nasze doświadczenie. Pozdrawiam Was bardzo ciepło i dziękuję za czas poświęcony.